No i stało się, Zidane wyrzucony z Realu Madryt. Zidane odchodzi z Realu Madryt. Oto to, o czym się mówiło, spekulowało od dłuższego czasu. Zresztą ciekawa jest tutaj karuzela trenerska, tak, bo Conte odchodzi z Interu Mediolan. Czy został wyrzucony? Tutaj różne są pogłoski. Tak samo zmienia się trener Napoli. Joachim Löw przestanie być selekcjonerem. Mówi się o tym, że może zostać trenerem właśnie tutaj Realu Madryt. No właśnie, co zrobił Zidane? Czy zostawił klub w dobrej sytuacji, czy fatalnej? Czy da radę wyprostować się teraz Real Madryt, wyjść na prostą, jeśli chodzi o tytuły mistrzowskie, o transfery? Dzisiaj na temat tutaj trenera, jakim był Zidane w Realu Madryt, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Od razu powiem w ten sposób, bo wiadomo, że Zidane przestał być trenerem Realu Madryt. Bardzo często pojawia się pytanie, kto może zostać nowym trenerem. No giełda nazwisk tutaj jest różna, tak? Chociażby kwestia tych trenerów, którzy stracili teraz pracę, typu Conte i tak dalej. Natomiast moim zdaniem Joachim Löw najbliżej jest tego, żeby stał się nowym trenerem Realu Madryt. To jest moje zdanie, moja opinia. Może mylna, ale tak jest moje po prostu zdanie. Chyba że Joachim Löw w ogóle nie chce kontynuować przygody jako trener, jako selekcjoner. No jako selekcjoner już nie może, ale jako trener no to już jest inna sprawa, chyba że już nie chce w ogóle z piłką pracować. Natomiast jeżeli dalej chce z piłką pracować, bo raczej mało prawdopodobne, żeby objął tutaj funkcję selekcjonera jakiejś mało znaczącej reprezentacji jakiegoś mniejszego kraju, znaczy każda reprezentacja jest znacząca, ale jakby mniejszego jakiegoś kraju, w sensie takiego, że nie ma nie takiej potęgi jak Niemcy, no to raczej to jest mało prawdopodobne, no wiecie, zejść z takiej wysokiej góry to raczej, no co mogłoby go zaciekawić, no kwestia finansowa raczej nie, no wyzwanie sportowe, prowadzić jakąś tutaj gorszą reprezentację, znaczy gorszą, no żadna reprezentacja nie jest gorsza, tylko z niższego poziomu, w ten sposób powiem. No więc Joachim Löw moim zdaniem to jest najbardziej prawdopodobne nazwisko osoby, która mogłaby zostać trenerem Realu Madryt. Conte to byłaby zła decyzja, gdyby został trenerem Realu. Natomiast jeśli chodzi o Zidana, robiłem na ten temat filmik, mówiłem, że było blisko tego, że właśnie Zidane był na wylocie. Wiadomo, że cieszył się bardzo dobrą opinią, jest przyjacielem tutaj tak prezesa Realu Madryt. Jeśli chodzi o Zidana, czas, kiedy prowadził Real Madryt, no to wiadomo, że to są sukcesy, może ostatni czas to nie było tak super ekstra, ale to jest też kryzys, jeśli chodzi o Real Madryt, to jest też kryzys, który dotyka Barcelonę. Ja bym powiedział w ten sposób, że tam jest dużo tak naprawdę do zmiany, jeśli chodzi o Real Madryt. I nowe transfery nie wypaliły, i piłkarze nie rozwinęli się. To, co właśnie dokonują świetni trenerzy, potrafią rozwinąć jeszcze bardziej dobrych piłkarzy, pod ich skrzydłami jeszcze bardziej się rozwijają. Poza tym pewien projekt wydaje mi się, że już wygasł, nie dało rady dalej go kontynuować.
Spekulowało się, mówiło się o tym, że wcześniej Zidane już pół roku temu odejdzie z Realu Madryt, ale pewnie to nie był moment, nie był to dobry czas. Może Zidane chciał rzeczywiście odejść pół roku temu, ale Florentino Perez poprosił go, żeby został dłużej, bo jeszcze nie jest dogadany z następcą. Może tam była kwestia właśnie tego, że musiała być cała ta karuzela, personalna karuzela trenerska. No i będzie tutaj nowy, już wkrótce pewnie dowiemy się o nowym trenerze, tak? Mówi się też, że Raul González mógłby zostać trenerem. No jestem ciekaw, czy rzeczywiście to by wypaliło. Natomiast jeśli chodzi o Zidana, ostatni czas niezbyt najlepszy, chociaż ja muszę powiedzieć, że w Lidze Mistrzów Real Madryt na bazie tego, jak się prezentował, to i tak dobrze sobie radził, tak? Mimo wszystko dobrze sobie po prostu radził. Natomiast moim zdaniem nie da się wykrzesać nic więcej jakby z tej grupy tych zawodników. I teraz co ciekawe, co może dalej robić Zidane? Zidane oczywiście ma lukratywne propozycje, ale prawdopodobnie zostanie selekcjonerem reprezentacji Francji. To jest świetna sprawa. Sam jestem ciekaw, jak ta reprezentacja Francji by wyglądała i naprawdę to mu się należy. Jeżeli zostanie selekcjonerem reprezentacji Francji, absolutnie to mu się należy z pełnym przekonaniem, jeśli chodzi o karierę trenerską, piłkarską, sukcesy na swoim koncie. Zresztą jak będzie tylko prowadził tą reprezentację Francji, to sam siadam pierwszy mecz reprezentacji Francji, chociażby miałby to być towarzyski, zobaczę z ciekawości, bo jestem ciekaw, jak po prostu on poukłada tą drużynę, jaki ma pomysł na reprezentację Francji. Na pewno będzie mógł dogadać się z tymi gwiazdami, bo wiadomo, że tutaj ma świetne podejście jako psycholog, jako po prostu osoba, która pracuje z grupą piłkarzy. Natomiast jeśli chodzi o Zidana, no to powiem w ten sposób, jeśli chodzi o ostatni czas i Real Madryt, to było tak zwane męczenie buły, tak? Mówiąc tutaj potocznym językiem, nie dało się nic więcej ugrać z tą drużyną. Moim zdaniem i tak te sukcesy, które zdobył Real Madryt w ostatnim czasie, to i tak jest sporo, jeśli chodzi o Real. Wydaje mi się, że jak przyjdzie nowy trener, to będzie jeszcze, to będą gorsze praktycznie tutaj gorsze występy Realu Madryt, może się gorzej plasować. No niektórzy już krytykowali jakby Zidana i Real Madryt pod wodzą Zidana, ale zobaczymy, jak bez Zidana będzie to wyglądało. Natomiast jeśli chodzi o Real Madryt, tam jest wiele problemów, a więc no niektórzy piłkarze muszą ewidentnie zakończyć karierę. To są zawodnicy po 30 roku życia. Ta drużyna wymaga gruntownego przebudowania, podobnie jak Barcelona. Widziałem, że rzeczywiście dużo jeszcze ugrał z tym Realem, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Nie powiem w ten sposób, że Zidane zostawia Real Madryt, który płonie, tak, zostawia dom, który płonie. Wydaje mi się, że on tak naprawdę ten dom, który był zniszczony, nadwątlony, tak, z spaleniem całym, odbudował, wyremontował, postawił to wszystko do pionu, natomiast urządzanie i dalszy rozwój praktycznie tego domu zależy od nowego trenera, od nowego właściciela. I takie jest moje tutaj zdanie. Dużo zrobił Zidane.
Ale to jest ten sam problem, który był w Barcelonie. Ten sam problem, a więc no personalia, piłkarze, tak, którzy się nie rozwinęli, typu Asensio, Vinicius nie daje tej jakości, tak, piłkarskiej. Wydawało się, że jak przyjdzie, to rozwinie się piłkarsko. Benzema, który moim zdaniem powinien odejść, pomimo tego, że dobrze się prezentował, ale nie można ciągle budować jakby zespołu na nim. To też Ramos, który odchodzi, jeśli chodzi o Real Madryt, to przetasowania muszą nastąpić, jeśli chodzi o królewskich, jeżeli myślą o tym, żeby iść do przodu. No nawet teraz sytuacja, że Alaba przyjdzie z Bayernu Monachium do Realu Madryt, no świetna sprawa, tak? No sam Alaba zbawi Real Madryt, poza tym Alaba, który jest już, znaczy Alaba jest świetnym piłkarzem, niewątpliwie, ja też bym go chciał w drużynie, ale zobaczmy sobie pod takim względem, on przyjdzie do Realu Madryt, Alaba czego może być głodny, jak on wszystko już zdobył finansowo i piłkarsko, i Ligi Mistrzów, i tytuły mistrzowskie na rynku krajowym, w Bundeslidze. Moim zdaniem to jest piłkarz sportowo wypalony. On nie da już jakości, jeśli chodzi o Real Madryt, nie będzie się nawet chciał po prostu przebijać do drużyny. Wiadomo, że Bayern Monachium na nim stawiał, był podstawowym zawodnikiem. Natomiast wydaje mi się, że on nie będzie podejmował walki jak równy z równym. Może by to być duży zawód piłkarski, że Alaba będzie grzał ławkę, nie będzie występował systematycznie. Chyba to była bardziej kwestia tego, żeby zmienić otoczenie, zmienić klimat, jeśli chodzi o funkcjonowanie, niż kwestia wyzwań piłkarskich. Natomiast, no tak powiedziałem, Real Madryt musi tutaj dużo zmienić. Jestem ciekaw, kto zostanie nowym trenerem. Ja bym, nie wiem, czy widziałbym Lewa, tak, Joachima Lewa. Natomiast <laughs> Antonio Conte to będzie mieszanka wybuchowa, jak on zostanie trenerem tutaj Realu Madryt. Antonio Conte jest dobrym trenerem, ale wydaje mi się, że jeśli chodzi o taki profil prowadzenia drużyny jak Real Madryt, to kompletnie się nie sprawdzi. No ale zobaczymy. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak sytuacja będzie tutaj wyglądać. Piszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Moim zdaniem Zidane i tak bardzo dużo zrobił, jeśli chodzi o drużynę Realu Madryt. Tutaj warto wspomnieć, że też Real Madryt był w ostatnim czasie dziesiątkowany kontuzjami, to dosłownie, bo tych kontuzji no, podliczono, że było praktycznie około 60, tak, jeśli chodzi o ostatnie miesiące, no naprawdę bardzo dużo, jeśli chodzi o drużynę Realu Madryt. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się. No jesteśmy ciekawi, jak Zidane będzie się dalej prezentował i czy nie będzie Zidane jeszcze wróć, tak? Kibice wrócą na nowy stadion i będzie po prostu transparent i Zidane wróć, bo chcemy, żeby Real grał tak, był pod wodzą twoim, bo każdy nowy trener będzie zawodził. Trzymajcie się, cześć.